66 rządek. Jesteśmy jeszcze w tej samej szerokości, ale kolejny rządek będziemy zmniejszać. Jedna krateczka pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, pusta. I następnie robimy 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. Pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Dwie kratki pełne, dwie puste. 3 kratki pełne, pusta, pełna. Podwójnie pusta, kokardka. I teraz mamy na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. Kokardka, dwie pełne, pusta, trzy pełne. I teraz pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. Jedna krateczka pusta, trzy pełne i jedna pusta. A w tej części mamy 5 kokardek. I teraz jeszcze sobie popatrzmy na to, jak wygląda rządek. Tu jest krateczka pusta. Oczywiście z myślą o sprawdzeniu. 67 rządek. Zmniejszamy tutaj w tym rządku o jedną kratkę z prawej, z lewej. Mamy jedną pustą, dwie pełne, pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. I uwaga, te są ważne krateczki, dwie kratki puste i znowu podwójnie pusta. Więc tu mamy trzy kokardki i pamiętajmy o tych krateczkach. Dalej jedna kratka pełna, kokardka, pusta, pełna. Dwie kratki puste, podwójnie pusta, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne.
Podwójnie pusta, kokardka. Pełna, dwie puste. I tutaj mamy 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki obok siebie. Pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Pusta, kokardka, podwójnie pusta, 3 krateczki puste, dwie pełne i jedna pusta na samym końcu. Ok, i teraz sprawdźmy sobie, jak się prezentuje całość dla sprawdzenia. 68 rządek i tutaj mamy rządek w tej samej szerokości, a dalej będziemy już w każdym rządku zmniejszać, żeby właśnie uzyskać ten kształt koła, chociaż wydaje mi się, że on bardziej jednak będzie przypominał, będzie bardziej jajowatym kształtem, no ale zobaczymy. W każdym razie tym nie należy się przejmować, bo kiedy użyjemy koła metalowego do naciągnięcia, wszystko fajnie się wyciągnie i będzie ten wzór super podkreślony. Mamy jedną krateczkę pustą, trzy pełne, czyli 10 słupków obok siebie, dwie puste, kokardka, podwójnie pusta, kokardka i teraz kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, a więc 13 słupków obok siebie. Podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Pusta, raz, dwa, trzy, cztery pełne, czyli 13 słupków obok siebie, podwójnie pusta, pełna pusta, podwójnie pusta, kokardka. Dwie pełne, pusta, trzy pełne, kokardka. O, tutaj jest widoczna. Pełna, pusta, pełna, podwójnie pusta, kokardka. Dwie pełne, pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Więc w tej części mamy 3 kokardki. I na samym końcu dwie krateczki puste, 3 pełne i jedna pusta. I teraz sobie sprawdźmy, jak wygląda całość.
O. 69 rządek. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony i mamy jedną krateczkę pustą, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 3 puste. Podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą. I następnie dwie krateczki pełne, pustą, podwójnie pustą, pustą. Dwie pełne, pustą, pełną, podwójnie pustą, dwie pełne, jedną pustą, trzy pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I dalej podwójnie pusta, kokardka, pusta, pełna, pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I tych kokardek mam tutaj 4 na tym etapie pracy. I dalej jedna pusta, zwyczajna, tak? Dwie pełne, jedna pusta. Podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, pusta, trzy pełne i na samym końcu jedna pusta. Także popatrzmy jeszcze na całość dla sprawdzenia. Kolejny rządek oczywiście też zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej. 70. rządek. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej i jest jedna pusta, trzy pełne, czyli 10 słupków obok siebie, dwie puste, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, pełna pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Także tu były dwie kokardki. I teraz dwie puste, podwójnie pusta, dwie puste. I teraz na przemian pełna, pusta, pełna, podwójnie pusta, kokardka. Trzy kratki pełne, jedna pusta i dwie pełne, więc ponawiamy motyw z poprzedniego rządku w tym momencie. I dalej kokardka, pełna, pusta, trzy pełne, kokardka, pełna, pusta, pełna. Na przemian było. I teraz kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. A więc tu miałyśmy trzy kokardki pod koniec lewej strony.
I na samym końcu dwie krateczki puste, trzy pełne, no i jedna pusta. A teraz sobie zerknijmy jeszcze na całość. Kolejny rządek oczywiście też zmniejszamy i fajnie, bo wtedy będzie mi się lepiej tutaj prezentowało na zakończenie cały rządek dla sprawdzenia, ale już lada moment skończymy. 71 już rządek pracy i oczywiście tutaj też zmniejszyłam o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. Tak już wcześniej mówiłam, że tak właśnie będzie już do końca pracy, a tak naprawdę zostało już niewiele, bo chyba 15 rządków. Także przed świętami skończymy, to znaczy ja robię wszystko właśnie, co w mojej mocy, żeby skończyć i firanę, i właśnie tę pracę przed świętami. I mam tak, jedną krateczkę pustą, po zmniejszeniu oczywiście, trzy krateczki pełne, jedną pustą, podwójnie pustą, kokardkę, podwójnie pustą, kokardkę, podwójnie pustą. Czyli tutaj mamy akurat dwie kokardki. I dalej trzy krateczki pełne, a więc 10 słupków obok siebie, podwójnie pustą. Dwie pełne, pusta, dwie pełne. I następnie podwójnie pusta krateczka i 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Pusta, podwójnie pusta, pusta, pełna. Dwie krateczki puste, pełna, pusta. I tu mamy 5 kratek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Idziemy dalej i mamy dwie krateczki puste, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą. I w związku z tym w tej części pracy mam 3 kokardki. I już koniec rządku, mamy 3 krateczki puste, 3 pełne i jedną pustą. I to jest już wszystko na ten moment. Sprawdźmy sobie proszę, popatrzmy, jak wygląda rządek. Prawa strona i lewa strona robótki. A zapraszam wkrótce na kolejną pracę, przepiękną też z cudownego wzoru pana Adama, czyli Szydło Adama. Też to będzie praca oparta o koło i myślę, że tak będzie pasowała na przykład na Dzień Mamy, na imieniny, do jakiejś cioci, czy nawet być może nawet i na Komunię Świętą.
Postaram się jak najszybciej wykonać, ponieważ bardzo mi się spodobała, jeszcze bardziej niż to drzewko w dłoniach. Także zachęcam, może ktoś się skusi. 72 rządek. Zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. Jedna pusta, trzy pełne, dwie puste, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I kokardek mam tutaj 4. Jedna krateczka pusta, 3 pełne, a więc 10 słupków obok siebie. 3 puste, pełna, 2 puste i na przemian pełna, pusta, pełna. Dalej dwie krateczki puste, podwójnie pusta, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, pusta, kokardka. 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta, kokardka, 3 kratki pełne, jedna pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, dwie krateczki puste, 3 pełne, no i jedna pusta. Pamiętamy, że zmniejszamy. I jeszcze tylko sobie popatrzmy na pracę, jak ona się prezentuje. 73 rządek i tutaj oczywiście też zmniejszamy, tak jak mówiłam, już do końca pracy będziemy ciągle zmniejszały. Jedna krateczka pusta, 3 pełne, a więc 10 słupków obok siebie. Potem robimy 3 krateczki puste, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą kokardkę. I tu mamy właśnie 3 kokardki, przy czym to ostatnia jest oparta częściowo na kratce pełnej z poprzedniego rządku. I dalej 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Pusta, podwójnie pusta, pusta. Jedna pełna, podwójnie pusta kokardka, pusta, dwie pełne. I teraz 5 krateczek naprzemiennych, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta.
Trzy kratki pełne, czyli 10 słupków, jedna pusta, no i dwie pełne. I ostatni fragmencik, pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, pusta, trzy pełne, pusta. No i oczywiście skończyłyśmy wcześniej o jedną krateczkę, więc teraz popatrzmy sobie na cały rządek dla sprawdzenia. Oczywiście. O. No i 74 już rządek. Znowu oczywiście zmniejszamy, więc jest jedna pusta, trzy pełne, dwie puste, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I teraz krateczki pełne, jest ich 6, czyli 19 słupków, kokardka i na przemian pełna pusta, pełna pusta. Dwie krateczki pełne, pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. I dalej mamy pustą, pełną, podwójnie pustą, kokardkę, podwójnie pustą, kokardkę, podwójnie pustą, kokardkę. I tutaj mamy trzy te kokardeczki. Dalej dwie krateczki puste, trzy pełne i jedną pustą. I to jest cały rządek. Popatrzmy jeszcze, aby sobie no po prostu porównać, sprawdzić. A i co jeszcze chciałam dodać? Niestety zabraknie mi, myślałam, że starczy motek, ale jednak nie. Zabraknie mi kordonka. Już mam kolejny do dołączenia przygotowany. Także no niestety jeden kordonek nie wystarczy na tę pracę, tym bardziej, że trzeba ją jeszcze przecież zamontować na kole, więc no to tym bardziej nam potrzeba więcej tej wełenki. 75. rządek <clears throat> i teraz też zmniejszam o jedną krateczkę, jest jedna pusta, trzy pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Pusta, podwójnie pusta, kokardka, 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 no i pusta. Kokardek tutaj wyszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, więc całkiem dużo. Więc już ten wzór staje się bardziej przewidywalny, bo już nie wchodzi tyle listków na ten moment.
No i teraz 4 krateczki pełne, a więc 13 słupków obok siebie. Pusta, pełna, podwójnie pusta, pusta, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I to jest w zasadzie taki motyw. I teraz lewa strona pracy. Kokardka podwójnie pusta, kokardka podwójnie pusta, kokardka podwójnie pusta. Więc po lewej stronie mamy 3 kokardki. Dalej 3 krateczki puste, 3 pełne, no i jedna pusta. Jeszcze raz popatrzmy dla sprawdzenia na te wszystkie nasze kokardeczki, ale już w zasadzie kończymy pracę, bo naprawdę niewiele zostało, chyba 10 rządków, 11. No, także tak to się prezentuje. No, ale przeliczyłam się, myślałam, że starczy jeden kordonek, no niestety nie.